Tak kończymy dzisiejszy dzień. Miało być inaczej, ale wyszło jak zwykle, czyli w chatce. Kiełbaski się smażą.
Drinki się piją.
Drinki zaraz się będą pić. Seba, powiedz, ile kilometrów dzisiaj zrobiliśmy?
600 z groszem małym.
600 kilometrów dzisiaj zrobiliśmy. Synu, nie pokazuj mamie, co pijesz, by nie było.
Tak.
I tak na szybko tylko, bo już było jedno pożegnanie, ale to będzie inne. Dojechaliśmy do Norwegii. Było dzisiaj bardzo, bardzo szybko. Dla ludzi, którzy lubią szybkie odcinki, bardzo szybkie odcinki, polecam Finlandię Północną, bo to generalnie wychodzi na to, że to jest chyba nirwana taka, kraj marzenie. Do nieba jak ktoś idzie offroadowiec, to może iść tutaj, bo tu będzie się spełniał. Jutro kończymy ten trip, jedziemy do Norwegii, więc jutro przed nami Norwegia. No a resztę na wideo sobie zobaczycie. Słowem dnia jest renifer. Bardzo, bardzo polubiliśmy te zwierzaczki. Bardzo, bardzo, bardzo.
Mają bardzo dużo plusów.
Mają bardzo dużo plusów, zresztą zobaczycie na filmiku, można je też zjeść.
Można je jeść.
Widzieliśmy dzisiaj łosia, brakuje nam tylko niedźwiedzia i Nordkapu. Mam nadzieję, że w nocy przyjdzie niedźwiedź i wpierdoli nas tutaj, żebyśmy mogli go nagrać. No i Nordkap jutro. Sprzęty jadą.
Jak nas pierdoli, to nie będziemy.
Na pewno będą dziki.
Tak, tak. Sprzęty jadą, wszystko jest ok. Pozdrawiamy wszystkich, trzymajcie się, miłego oglądania.
Bye.
Tam już nas wita Norwegia. To, co nas ostrzegali. Widzisz? I on się będzie z nami ścigał. Zobacz.
<laughs> Chociaż nie, po 3 złote to już wypaliłem. Po 3 euro.
<laughs> Po 3 euro. Tutaj jesteśmy na najwyższej górze w okolicy. Chciałem wam pokazać jedną rzecz. Absolutnie dookoła jest przyroda. Nie ma nic, absolutnie nic. Nie widać żadnych domów, żadnego dymu, żadnych zabudowań, absolutnie nic. Stoi tutaj tylko taki duży nadajnik. Tu nasze traktorki stoją. I popatrzcie, absolutnie, absolutnie nie ma niczego. My to tak widzimy tutaj, podejrzewam na jakieś nawet do 100 kilometrów.
Albinos, nie?
Prawy, suszony renifer, bo zjedliśmy reniferka, ale chłopakom weźmiemy suszony. Cena za kilogram 120 euro.
I nie kupiliśmy tego kilograma.
Nie kupiliśmy. W Finlandii nie ma takich ekspresów jak nasze. Są takie stojące, samoobsługa, ciasteczko, wszystko i wlewamy sobie do kubeczków.
Ale dobre.
No cóż powiedzieć, bardzo lubimy renifery w każdej postaci. Bardzo nam przykro, drogi reniferze, ale cię zjemy.
Kiwi? Nie. Na tej czarnej puszce.
Tak, tak. Dzisiaj mamy najdłuższy odcinek trasy. Seba ma 20 litrów w zbiorniku, dwie piętnastki 30, czyli Seba ma 50. Tu mamy wyżebrany pojemnik na ten 4, 6,64. Tu mamy piątkę w zapasie 69. Tu mamy 15, 74, 84 litry. Tu mamy piątkę 89 litrów. I jeszcze mamy 36 litrów. Jeszcze mamy 36 litrów w zbiorniku. Straciłem rachubę, ale mamy wszystkie paliwo, które możemy wziąć.
I korek oryginalny, finlandzki, kurwa patent.
I korek oryginalny, chłopaki nam po drodze naleją.
Tutaj jest na palec.
Tak. Finlandia to jest bardzo ciekawy kraj, bo się okazuje, że jedziemy na północ i nikt nie wie, czy kupimy paliwo, czy nie. Nie ma tam w ogóle dystrybutorów, można kupić tylko w ośrodkach turystycznych. A że nie ma już sezonu, więc nauczeni już jazdą asfaltem 100 km, zabezpieczamy się jak możemy.
Mamy naszą miejscówkę. Powoli wstajemy. Pokażę wam, bo tu bardzo ładny widok jest. O.
Ziobro, ty kurwo jebana, przestań mi rodzinę prześladować!
Nawet człowiek wyjść na dwór normalnie nie może.